Czartoryska obwieściła po południu cudowne wieści. Spływają gratulacje. Anna Czartoryska-Niemczycka i Michał Niemczycki świętowali jedenastą rocznicę ślubu. Tym razem postanowili obchodzić powiedzenie sobie tak w inny sposób niż zazwyczaj. Przy okazji przekazali cudowne wieści. Gratulacje spływają z całego kraju. Czartoryska obwieściła po południu cudowne wieści. Spływają gratulacje. Nie tak dawno informowaliśmy, że huczne świętowanie jedenastej rocznicy ślubu Anny Czartoryskiej-Niemczyckiej z mężem milionerem Michałem Niemczyckim może się nie odbyć. Wszystko przez stan, w jakim wówczas była aktorka. Jak widać, wszystko ułożyło się pomyślnie i szczęśliwi małżonkowie dziś po południu przekazali cudowne wieści. Czartoryska od jedenastu lat jest żoną milionera. Nigdy wcześniej tego nie pokazywali. W zeszłym roku Anna Czartoryska świętowała dziesiątą rocznicę ślubu w wyjątkowy sposób, pokazując po raz pierwszy fotografię z ich wyjątkowego dnia. Widać na nim Annę w koronkowej sukni ślubnej, a Michała we fraku. Zdjęcie należało do prywatnej kolekcji pary. Jak sami wspominali w wywiadach, wzięli ślub w tajemnicy przed rodziną i znajomymi. Para postanowiła zaprosić jedynie trzydzieści osób na ich przyjęcie ślubne w rezydencji Niemczyckich w Konstancinie. Anna Czartoryska po jedenastu latach założyła suknię ślubną. Zachwytom nie było końca. Tym razem, choć rok później, konwencja uczczenia kolejnej rocznicy ślubu była bardzo podobna. Anna Czartoryska wraz z mężem milionerem pochwaliła się na Instagramie, że wciąż mieszczą się w ubrania z dnia ślubu. Przypomnijmy, że para doczekała się aż czwórki pociech. jedenaście lat po ślubie. Nadal mieścimy się w nasze stroje i całe szczęście, bo sesję ogarnęliśmy dopiero rok temu, gdy z dwóch zrobiło się sześć. Napisała Anna Czartoryska do zdjęć na Instagramie. W komentarzach pojawiły się same życzenia dalszych wspólnych lat. Nie zabrakło też zachwytów nad parą i ich niezmiennie dobrym wyglądem. Nadal dużo takich fotek. Gratuluję serdecznie, jesteście cudni. Szczęścia i miłości po wieki, cudowności na kolejne lata.
Niech świat i życie wam sprzyja, wzór do naśladowania. Dużo miłości i wytrwałości na kolejne lata, jesteście naturalnymi i cudownymi L U D Z M i cztery dzieci i figura młodej dziewczyny, tylko pozazdrościć piękna para, a pani Ania naturalna piękność. Tak trzymać.